Ostatnio jedną z moich ulubionych czynności jest eksplorowanie świata SpongeBoba oraz internetu w poszukiwaniu teorii ze świata tej żółtej gąbki. I dzisiaj przychodzę do Was z teorią odnoszącą się do odcinka SpongeHenge, który to swoją drogą ma nawiązywać do bardzo starej budowli, jaką jest Stonehenge. I to właśnie dzisiaj się zastanowimy, czy ta żółta gąbka stała się religią dla przyszłych pokoleń oraz jaką tragiczną cenę musiał za to zapłacić SpongeBob. Tak więc rozsiądź się wygodnie, zostaw tutaj jeszcze łapeczkę w górę oraz subskrypcję i ruszajmy już z naszą teorią. Zacznijmy sobie od samego początku, żeby pokrótce wam streścić i przypomnieć, o czym ten odcinek SpongeBoba w ogóle był. Tak więc odcinek zaczyna się od tego, że dwie ryby wychodzą z restauracji, kłócąc się, kto jest prawdziwym władcą oceanów, czy Neptun, czy może też Posejdon.
Neptun zesłał nam dziś niezłą wichurę. Pewnie się o coś wścieka albo coś.
Ale głupota! Każdy wie, że morską głębiną włada Posejdon. O, nasz reszt!
Następnie wiatr porywa ich jedzenie, które dziwnym trafem wlatuje przez okno SpongeBoba i go wtedy budzi. Po czym SpongeBob bierze ten gulasz i wyrzuca go przez okno. I wówczas on dowiaduje się tego, że jego otwory w ciele wydają różne dźwięki przez wiatr. Po czym te dźwięki wydawane przez SpongeBoba docierają do meduzy, której to niesamowicie podoba się muzyka wydawana przez SpongeBoba. Następnie pojawia się ranek i SpongeBob musi iść do pracy, jednak meduza nie chce się od niego odczepić. Do tego pojawiają się kolejne i kolejne meduzy, które są przyciągane do SpongeBoba przez jego muzykę wydawaną z jego otworów. Przez to, że SpongeBob nie może pójść do pracy, prosi pana Kraba o małą pomoc i ten mu pomaga, łapiąc go na wędkę.
Ale jeśli potrzebujesz transportu, to mam na to radę. Mam cię!
Jednak SpongeBob nie jest w pracy na długo, bo zlatuje się do niego stado meduz i mu nie pozwalają pracować. Po czym wiatr jest tak mocny, że restauracja sama odlatuje, a wraz z nią SpongeBob. I wtedy SpongeBob trafia do domu Patryka, w którym on też nie może się ukryć przed meduzami. I do tego Patryk każe mu sobie iść. Tak więc SpongeBob ma naprawdę świetnego przyjaciela. Więc SpongeBob, nie mając gdzie się ukryć, ucieka za miasto, gdzie to znajduje jaskinię, w której to siedzi latami i tworzy replikę samego siebie z kamienia, po czym następnie wpada na pomysł, żeby użyć dużo większych replik siebie z kamienia, by to one tworzyły muzykę dla meduz. I zasadniczo wtedy SpongeBob tworzy Stonehenge, tylko takie w wydaniu SpongeBoba. I wtedy może wrócić do miasta. I po powrocie się dowiaduje, że świata już nie ma, bo siedział tak długo w tej jaskini, że świat, który on znał, po prostu się wziął i skończył. Następnie mamy przeskok o kilka tysięcy lat i widzimy kosmitów obserwujących meduzy, które się przemieszczają i tańczą wokół kamienistych SpongeBobów. I de facto to jest naprawdę mroczne zakończenie odcinka, bo to jest w sumie ostatni dzień SpongeBoba w mieście, a on swój ostatni dzień spędził na tym, że został zaciągnięty siłą do pracy, a następnie jego przyjaciel się wypiął na niego.
A po powrocie SpongeBoba do domu już nie ma ani jego przyjaciół, ani domu, ani w zasadzie niczego i prawdopodobnie on umarł w samotności. Co to jest też w sumie tłumaczone tym, że ten odcinek jest odcinkiem 99b, który de facto miał kończyć cały serial SpongeBoba, bo nie było wiadome, czy serial zostanie przedłużony. Tak więc skoro już sobie streściliśmy to, co było w tym odcinku, to przejdźmy do samej teorii. A więc na początku dwie ryby się kłócą, który Bóg jest prawdziwy, czy Neptun, czy Posejdon. Otóż jak mówiłem już w osobnej teorii, żaden z nich nie jest Bogiem, a jak już to są królami. Dlatego, że pomimo atrybutów, jakie posiadał ten mityczny Bóg, oboje się starzeją, co od razu to ich skreśla z roli Boga. Więc to, co mówiły ryby o tym, że jeden zsyła takie wiatry przez drugiego, przez to, że wszyscy nie wierzą w jego boskość, to w sumie właśnie zostało obalone. Ale moment, ogromne wiatry, które potrafią rozwalić całą knajpę, do tego trwają one 3000 lat i słowo Neptun, co to może nam dać po połączeniu? Otóż Neptunem nie tylko nazywamy boga mórz i oceanów, a też planetę, na której o dziwo występują wiatry, wiejące z prędkością do 600 metrów na sekundę, a po wpisaniu w Google najbardziej wiecznej morskiej planety od razu wyskoczy wam Neptun. Co to by nam sugerowało to, że ten odcinek jest historią o rozpadającej się fizycznie i psychicznie cywilizacji, gdy kwestionowane są ich całe wierzenia oraz sens ich istnienia, gdyż tak naprawdę wszyscy żyją na innej planecie, a według wielu uczonych jedynym sposobem na zniszczenie wiary jest zapomnienie, kogo się czci i dlaczego. A w sumie to świetnie pokazały te dwie ryby, które się sprzeczały na początku odcinka. A jak już sobie ustaliliśmy, Neptun to nie Bóg, a planeta, na której żyją te ryby. I od razu się pojawia kilka myśli, które mogłyby obalić całą tą teorię, gdyż zauważ to, że niejednokrotnie widzieliśmy SpongeBoba oraz jego przyjaciół na suchym lądzie, co ciekawe na różnych kontynentach, ale dla sensu tej teorii załóżmy sobie, że to wszystko, co widzą te postacie, to halucynacje, gdyż zauważ to, że jest wiele różnych teorii, które mówią to, że nasze postacie z tej bajki tak naprawdę przedstawiają różne rodzaje substancji, które wpływają na ludzkie postrzeganie rzeczywistości, a same rzeczy, które robią nasi bohaterowie, są mało realnymi rzeczami, jak palenie ogniska pod wodą, czy nawet branie prysznica pod wodą. Dlatego my sobie założymy to, że większość tego, co widzimy w tym odcinku, to halucynacje lub załamanie rzeczywistości, która to następnie kieruje nas do odcinka z rakietą, w którym to SpongeBob z Patrykiem porwali wszystkich na statek kosmiczny, zbudowany przez Sandy, gdyż myśleli, że to są obcy i generalnie w całym tym odcinku nigdy nie widzimy tego, że nasze postacie opuszczają Ziemię lub na niej lądują, tylko widzimy to, że okrążają jakiś księżyc, który de facto po rozmiarze Sandy na nim wydaje się być o wiele za mały, jeśli chodzi o ziemski księżyc, ale nie o to w tym wszystkim chodzi, a chodzi o to, że nigdy nam nie zostało ukazane to, jak oni wracają lub startują na Ziemię, więc równie dobrze to może być Neptun przez cały ten czas akcji. A jak już sobie wcześniej założyliśmy, to każde ich wyjście na powierzchnię mogło nie mieć miejsca, gdyż wszystko, co oni widzą i uznają za powierzchnię, to jest fałszywa rzeczywistość. Nie mówiąc już o tym, że wiele z tych miejsc nie pasuje do oryginalnej linii czasowej SpongeBoba, nie mówiąc też o tym, jakim cudem oni by się znaleźli na każdym kontynencie.
Mniejsza już o to, skupmy się teraz na SpongeBobie, którego całe życie dosłownie się rozpada, przez to, co kiedyś kochał, czyli meduzy. Do tego on po raz pierwszy spóźnia się w życiu do pracy, przy czym pan Krab go ściąga w taki sposób, że SpongeBob jest tak poturbowany, że aż jest po prostu nieprzytomny, po czym zostaje porzucony przez najlepszego przyjaciela, w najgorszym dla siebie momencie, więc jego całe życie w tym odcinku jest jedną wielką torturą, spowodowaną tym, że ludzie przestali wierzyć w Neptuna, czyli w ich Boga, którego my w tym odcinku już obaliliśmy. I to właśnie brak wiary miał na celu pokazać to, co spotyka takiego otóż człowieka, gdyż to na podstawie wiary mamy spis wszystkich zasad, które formują ludzi, że są ludźmi i że jesteśmy w stanie żyć obok siebie w społeczeństwie, a bez społeczeństwa, z którego to SpongeBob został wykluczony przez meduzy, taka postać traci całkowicie rozum, a jego postrzeganie świata jest zupełnie inne i taka osoba niesamowicie cierpi, jak to było w przypadku SpongeBoba, gdyż on został jedyną postacią przy życiu, gdyż jego przyjaciele już pewnie dawno umarli i taki stan rzeczy prawdopodobnie nie miał dla SpongeBoba większego sensu, przez co on powoli umierał i zatracał się w sobie, na jałowej pustyni w samotności, co to nas sprowadza do jego dziedzictwa i tego, co on po sobie zostawił, a to, co on po sobie zostawił, to jest SpongeHenge, co to może i miało na celu wprowadzenie wesołego zakończenia w tym odcinku, gdyż to było miejsce kultu dla wielu pokoleń meduz przez tysiące lat, ale zarówno to jest smutne zakończenie tego odcinka, bo one czciły ostatnią najbardziej tragiczną rzecz wykonaną przez SpongeBoba. Ostatnią rzecz, którą SpongeBob wykonał przed śmiercią. I moim zdaniem to jest cały sens znaczenia SpongeHenge i dlatego twórcy postanowili ten odcinek w taki sposób przedstawić. Ale pamiętajcie o tym, że to jest tylko teoria, która ma na celu pokazać wam inne spostrzeżenie na świat widziany w kreskówce. Jeżeli ona wam się spodobała, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Ode mnie dzisiaj to na tyle, no i trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
I am addicted, we are too close. One more day and all over.